Trzydzieści lat minęło, jak jeden dzień.
To był czas, kiedy ja brałam ślub. Była tafta, przepiękna tafta. Opadające miała ramiona moja suknia, więc ładnie mi podkreślała ramiona i talię. To było moim atutem, bo miałam bardzo szczupłą talię i fajnie tutaj mi ta suknia pokazała. A opadające rękawki, nie rękawki, to było razem z suknią, to były takie stworzone z pięknych, delikatnych tkanin jedwabiu kwiatki, które stworzyły dekolt z opadającymi ramionami. To nadało eleganckości i takiego szyku. Do tego miałam długi, piękny tren. Stworzony był z godetem. Godet był wypełniony też tymi pięknymi kwiatami ręcznie robionymi z jedwabiu. Czułam się w niej cudownie. I dziś bym wybrała dokładnie taką samą suknię, ponieważ spełniła moje wszelkie oczekiwania. I to jest tak, jak ja zawsze mówię moim klientkom. Zakładasz tą suknię i się zakochujesz w niej od pierwszego założenia.